Cześć, dzisiaj pokażę Wam, jak za pomocą sztucznej inteligencji, dokładnie modelu Flux, akurat w tym wypadku, chociaż to nie jest może najważniejsze w tym momencie, yy, można wygenerować sobie nieskończoną w sumie ilość zdjęć w dowolnej tematyce, w sensie w dowolnej stylizacji. Akurat tutaj na tym przykładzie pokażę Wam kilka takich zdjęć, które za pomocą swojej postaci, czyli swojego jakby modelu, którego wytrenowałem na, na swoich zdjęciach. Mam możliwość teraz generowania nieskończonej w sumie ilości zdjęć siebie samego w różnych sytuacjach, w różnych stylizacjach. Pytanie pewno każdy sobie to zada, ale po co to? No właśnie, jest to bardzo przydatna rzecz dla kogoś, kto potrzebuje dużej ilości zdjęć na social media na przykład, dużej ilości zdjęć na LinkedIn czy tego typu platformę, jak również dla firmy, która potrzebuje powiedzmy wrzucać materiały reklamowe z własnymi pracownikami, z własną jakby kadrą i jednocześnie chciałaby może ograniczyć trochę ko- koszty i przede wszystkim czasochłonność organizowania przy każdej okazji kolejnej sesji, na której znowu ci sami ludzie zostaną zrobi- sfotografowani, mm, tylko żeby po prostu w innej stylizacji, w innym otoczeniu lub w innych, po prostu odświeżone te zdjęcia zostaną, tak żeby nie, ciągle nie wrzucać tego samego. A tutaj możemy zrobić to po prostu trenując własny model A I. Jest to, no, myślę, że przyszłość jakby takiej fotografii korporacyjnej, fotografii na social media, fotografii reklamowej w wielu momentach, bo możemy trenować nie tylko postać, ale też i produkt, co też no, jest jakby rozwiązaniem dla wielu firm, ale pokażę Wam, jak to można zrobić. Na początek przygotowałem sobie tutaj dziesięć, chyba tak, dziesięć promptów i te prompty tutaj wklejamy. Ja akurat korzystam z narzędzia Swarm U I. Akurat jest dla mnie najwygodniejsze. Ma kilka funkcji, między innymi właśnie tworzenie gridów ze zdjęciami, co jest dosyć pomocne właśnie, tak jak teraz możemy wygenerować ogromną ilość zdjęć naraz jakby. Ważne to jest właśnie tutaj, że możemy, wklejamy sobie zestaw promptów, I za chwilę będzie się generowały nam po prostu kolejne zdjęcia. A dlaczego jest to lepsze niż na przykład czysty ComfyUI? Bo Swan U I to jest y, tak naprawdę nakładka tak jakby na ComfyUI. Jest o tyle lepsza właśnie, że ma te dodatki. No jest troszeczkę bardziej przejrzysty. Dla mnie łatwiejszy do panowania był. No nie muszę się po prostu martwić tymi nodami w ComfyUI. Yy, co do czego podłączyć, po prostu tutaj wybieram konkretne opcje. Tu wygenerujemy zdjęcia tak dosyć, powiedzmy, na szybko, stąd nie, nie będziemy robili upscale'a. Do wyższej rozdzielczości użyjemy natywnej, w sumie tysiąc dwadzieścia cztery na tysiąc dwieście osiemdziesiąt. Akurat na tyle był trenowany ten model mniej więcej. Hmm. Można troszeczkę zawsze Fluxa wytrenować na troszeczkę wyższej rozdzielczości, to już sprawdziłem empirycznie, trenując inne postacie, nie siebie. No tu akurat ten model, który ja wytrenowałem, no to został zrobiony na podstawie kilku zdjęć, które tak na szybko praktycznie zrobiłem sobie za pomocą iPhone'a, stąd może to nie jest najlepszy model, jaki może być. No ale też nie miałem czasu i potrzeby organizować sobie profesjonalną sesję. No ktoś, kto by potrzebował wytrenować model swojej postaci lub swoich pracowników, no polecałbym raczej zorganizować sesję, e, taką bardziej profesjonalną, tak żeby zapas zdjęć, przynajmniej ten główny, ta główna baza zdjęć danej postaci była dobrej jakości. No ja tu miałem, powiedzmy, takie zdjęcia robione tak tutaj za pomocą telefonu, kilka tam ze spacerku przed domem. Yy, i to wszystko. Yy, no większość to zdjęć po prostu była taka, no typowo iPhone'owa, tak powiedzmy z telefonu wzięta. Yy, za chwilę zresztą jedno tutaj na porównania yy, wrzucę jakby siebie przed i siebie rzeczywistego zobaczycie i czyli mnie rzeczywistego, yy, czyli prawdziwe zdjęcie mnie stojącego w windzie, czy gdzieś tam siedzącego yy, na ławce, czy w tych okolicznościach, to będą realne zdjęcia, zresztą zaraz wam pokażę właśnie te zdjęcia realne. No i za chwilę zobaczycie zdjęcia, które wygenerował tutaj mój model sztucznej inteligencji, który po prostu wytrenowałem na swojej postaci. Można to oczywiście zrobić troszeczkę inaczej. No, każdy, ktoś, kto trochę więcej siedzi, może powiedzieć, no można to zrobić za pomocą aplikacji na telefonie. No te aplikacje opierają się w gruncie rzeczy, nie ukrywajmy, na face swap, czyli zamienia twarz, waszą twarz wkleja w konkretne zdjęcie, które wygenerowała sztuczna inteligencja. Wada?
Będziecie tak mieli tą samą minę, tą samą mimikę na każdym zdjęciu. To nie jest model, który się Was nauczył, tylko po prostu wkleja Wasze zdjęcie portretowe, które mu daliście, do postaci, którą generuje. Czyli jeżeli dajecie mu zdjęcie siebie nieuśmiechniętego, patrzącego w prawo, to będziecie mieli zdjęcie siebie nieuśmiechniętego, patrzącego w prawo. Wytrenowany model sztucznej inteligencji na waszej postaci, postaci może generować was w każdych okolicznościach. To znaczy on z bazy zdjęć, kiedy się uczy tej postaci waszej, tworzy jakby całą tą warstwę odpowiedzialną za wasz wygląd. Oczywiście ten sposób nauki, który ja stosuję, pozwala też zachować pewną bezmienność tej postaci. Ja mogę siebie wygenerować w miarę realnego, czyli takiego, jaki jestem na tych zdjęciach, które, na których trenowałem, czyli akurat yy, wyszedłem z domu, yy, jednodniowy zarost i tak dalej. Ale nic nie stoi na przeszkodzie, zresztą to też Wam pokażę, że miał długie włosy i był o dwadzieścia lat młodszy. Nadal będę to ja, tyle że dwadzieścia lat młodszy. Można to zrobić za pomocą właśnie tego modelu językowego. Można też tworzyć plik LoRa. To jest tam pojedyncza warstwa, na której trenu, którą dokładamy jakby do modelu językowego. Jest to metoda szybsza, ale wymaga większej rozpiętości zdjęć do trenowania. Chodzi o to, że ten, ta metoda w moim wypadku, tutaj na może mojej bazie danych, nie zdałaby egzaminu, dlatego że no, to były zdjęcia zrobione na szybko, w jednej stylizacji i po prostu no, no, wróciłem do domu zmienić raz czy dwa razy koszulkę i tyle było. Nie było tam zdjęć całej mojej sylwetki, nie było zdjęć w różnych, jakby to powiedzieć, porach dniach i tak dalej. No to były dosyć monotonne zdjęcia. Więc wytrenowanie pliku LoRa w tym momencie spowodowałoby, że on znowu byłby, jako to, że to jest jedna warstwa, nie cały model językowy, to te zdjęcia byłyby wszystkie takie same. Po prostu generując zdjęcie mnie uśmiechniętego, model nie znałby tego zdjęcia z bazy. Kiedy generu-, trenuje się całą bazę, cały model, ten model jakby próbuje sobie, można powiedzieć, prze-, uzmysłowić, jak ja wyglądałbym uśmiechnięty, jak ja wyglądam troszeczkę młodszy lub w innej stylizacji. No jest to troszeczkę bardziej złożony temat. No generalnie to zależy od każdej, od potrzeb danej osoby, tak? No ja miałem w tym momencie taką potrzebę. Gdybyśmy tutaj mówili tylko o usłudze dla firmy typu headshoty pracowników, no wiadomo, szybciej zrobić pliki LoRa, są mniejsze niż cały model językowy, który tam waży kilkadziesiąt giga, a plik LoRa może nawet ważyć tylko kilka mega, czy kilkadziesiąt mega, tak? No to jest różnica kilku rzędów wielkości. Więc no, wszystko zależy od potrzeby i od tego, co chcemy osiągnąć w tym momencie, ale no, nie przedłużając, odpalamy tworzenie grida. Tak mniej więcej wygląda. Kiedy go odpalimy, tu mamy zestaw zdjęć. Zrobimy sobie tak. I tutaj będziemy mieli partię naszych zdjęć za chwilkę. I będziemy mogli przejrzeć wszystkie nasze stylizacje. Wszystkie nasze wygenerowane zdjęcia. Ok, no więc zdjęcia się wygenerowały. Na początek wrzucę Wam kilka właśnie zdjęć, moich realnych zdjęć, które zrobiłem do właśnie wyuczenia tego modelu. Tak łatwiej określić, jak realistyczny jest ten model, jak dokładnie odwzorowuje postać. Teraz pokażę Wam zdjęcia, które wygenerował ten model. Kilka sztuk. Na początek może weźmiemy te. To jest ten wygenerowane zdjęcie. Też powiem Wam, jak mocno trzyma prompty ten model językowy. Chodzi o to, że no tutaj miał ja miałem chodzić tam przez hol budynku, tak. Yy, miałem mieć jakąś tam koszulkę, tak. Aha, no i generalnie tak mniej więcej to wyglądało. Tak, tu na krześle i patrzy w kamerę. Aha, i w navy suit, co dokładnie tam oznacza, że w takim błękitnym garniturze. Też to jest zdjęcie wygenerowane. Tutaj na przykład mamy typowego headshota, chociaż Yy, czy... A, miał się uśmiechać. Jest w prompcie, bo tak właśnie mi nie pasowało, to już dlaczego się uśmiechałem na tym zdjęciu. No te prompty akurat wziąłem takie na szybko, po prostu wygenerowałem, wypisałem kilka sztuk, tak żeby no, dokładnie dziesięć. Mm, no, przy dokładniejszych promptach, yy, kiedy byśmy po prostu napisali prompt, co, o co dokładnie nam chodzi, no to byłoby to, o co nam chodzi. A tutaj chodziło o to, żeby to były prompty dosyć zróżnicowane, mm, tak żeby zobaczyć, czy model trzyma prompt, czyli czy po prostu zdjęcie wygenerowane jest odpowiednie do tego prompta. I tu jest, no, miało być szare, neutralne tło, biała ko-, koszulka, czyst-, bez żadnych ozdobników, clean, nie chodzi o jej czystość po praniu, tylko że po prostu bez ozdobników, z delikatnym uśmiechem. No powiedzmy, że jest to delikatny uśmiech i kontakt wzrokowy. Yy, tu jest kolejne zdjęcie. Tak, w jakimś yy, marynarce. Yy, czy miał iść na, po ulicy? Tak, dzienne światło. No, czyli uznał, że będzie to po prostu na ulicy. Tu kolejny ja. Tak, ma używać tablet z penem do tableta w nowoczesnym biurze. No, mniej więcej pasuje. Nawet tutaj nawet dobrze wyobraził sobie to właśnie ugięcie ręki na krawędzi. Mm, tak, naturalne światło. No tutaj kolejny ja. Yy, czytający jakiś raport. Zrelaksowana poza. Miałem ciemna koszulka. Tak, zastane światło biura. Tu kolejny ja, tutaj troszeczkę mniej podobny, ale tak pewno wyobrażałby sobie mnie mm, jako dziennikarza. Więc mam trzymać mikrofon. Tu kolejny ja. Tak, siedzący w biurze. Także no jak widzicie, ten model językowy jest naprawdę wyśmienity. W czystej postaci jest dosyć realistyczny. Kiedy właśnie go poddamy własnej obróbce fine-tuningowi, no to jest mega realistyczny i świetnie nadaje się do generowania właśnie takich zdjęć na social media, na LinkedIn, na potrzeby jakichś firmowych materiałów. Naprawdę jest to rozwiązanie przyszłościowe, mogące zastąpić wiele sesji i fotografię robioną aparatem. A niebawem może zrobię Wam kolejny odcinek, jak wytrenować szybko własny model. Zobaczymy. Piszcie w komentarzach pod filmem, co byście chcieli dalej zobaczyć.
Co Was ciekawi, jeżeli chodzi o ten model językowy, lub jeżeli by ktoś chciał, abyśmy my stworzyli jego postać, tak aby można było generować, mógłby sobie generować zdjęcia, bo my byśmy mogli generować jego sesję, to zapraszamy do kontaktu. Do zobaczenia i do usłyszenia.